Także witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Wero. Na samym początku macie do wygrania dwa skiny, jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, obejrzyjcie materiał do końca. No i dlatego, że nie ma dzisiaj wyników, to dwa skiny spod tego odcinka macie do wygrania, więc myślę, że naprawdę fajna opcja. Pamiętajcie również o tym, że klikając sobie plusik i w tym oto miejscu wpisując sobie kodzik WEROETY, 10% więcej do depozytu, słuchajcie, 2 zł na start, ale dodatkowo możecie sobie, słuchajcie, zgarnąć też skiny. No i trzy skiny, trzy tutaj konkursy wam odnowiłem, żeby ktoś z was sobie to szybciej wygrał, bo tam już te konkursy stały, więc od dzisiaj możecie sobie wygrać skiny. 8 zł trzeba wpłacić, 15 bądź 15, tutaj 50 bądź stówkę. No i słuchajcie, działo się też tak, że na przykład druga osoba, która wpłacała, wygrywała, więc może ktoś z pierwszych osób, które sobie wpłacą dyszkę 15 zł, zgarnie sobie skina. Jeżeli wpłacicie sobie 15 zł, to automatycznie będziecie brali udział w tych trzech giveawayach i może wam się pojawić na głównym ekranie, że wygraliście skina, więc myślę, że naprawdę <clears throat> fajna opcja. No a my, słuchajcie, przechodzimy do dzisiejszego odcinka. No i w dzisiejszym odcinku będzie trzeba na batlach coś zrobić ciekawego. Najlepiej to jakiś ciekawy profit, ale na samym początku na wróżbę bym sobie otworzył skrzynkę Knife Case 50 na 50. No i liczył na to, że tutaj coś z tej półki Talon Knife i Huntsman Butterfly dropnie, więc liczymy na taki profit 4% na te lepsze skiny, stój chociaż na tym. No niestety mamy Rust Code'a, więc wróżba mówi, że będzie dzisiaj ciężko. Wróżba mówi, że będzie dzisiaj ciężko, ale wróżbę trzeba zrobić drugi raz. No i słuchajcie, no po wróżbie dzisiaj wygląda na to, że będzie ciężko zrobić jakiś profit, ale spokojnie, bo to tylko wróżba, widzowie. Dlatego wchodzimy sobie na batelka, no i na sam początek od razu na batelku wchodzimy sobie z grubej rury, Mystery Case'y, 6 skrzynek Mystery Case, klasycznie trzyosobowy batelek, to są te nowe eventowe skrzynki, naprawdę potrafi z nich coś ciekawego dropnąć. Bierzemy sobie oczywiście losowych graczy, losowych botów i liczymy na to, że już, słuchajcie, tutaj w pierwszym batelku coś ciekawego nam wyleci. No tego byśmy chcieli przede wszystkim, tego byśmy chcieli. Na razie Kill Confirmed, słuchajcie, leci dla bota Isamu, nie dla nas, więc no trzeba poczekać na coś fajnego, trzeba poczekać na coś fajnego. Na razie nic fajnego dla nas nie ma, ale liczymy jednak na to, że za chwileczkę coś się tutaj pojawi, no takiego Orionka to byśmy na pewno przygarnęli, no wszystko, kurczę, wszystkie gwiazdy na niebie wskazują, że to bot Isamu sobie zgarnie tego batelka, niestety, a nie my, ale spokojnie, bo dwie skrzynki jeszcze zostały, nie, więc szansa jest na pewno na zgarnięcie, no ale czy ta szansa, słuchajcie, nam się oddala? No zdecydowanie nam się oddala, chyba że teraz niesamowity traf, no nie ma tego niesamowitego trafu, więc pierwszy batelek, słuchajcie, nieudany niestety. W takim razie bierzemy sobie nową biteweczkę. No i ja bym, słuchajcie, zagrał teraz na grubości biteweczkę, żeby to odrobić, żeby coś ciekawego sobie z tego zgarnąć. To bierzemy 3 Royal Case'y na 3 osoby. No i tutaj jak już by się udało wygrać, to myślę, że tu coś ciekawego już naprawdę może wylecieć, nie to co w pierwszym battlu. Więc okej. Zaczynamy średnio, zaczynamy, widzowie, średnio, bo tutaj lorek zdecydowanie więcej warty u bota Alexa i niestety drugi lorek dla bota Alexa sobie wlatuje dla nas, drugie te nieszczęsne rękawiczki. To teraz coś mocnego dla nas, niestety kill confirm tylko dla nas i przeryżnęliśmy tego batla. No więc na razie dzisiaj te, słuchajcie, wróżby się sprawdziły, że nic nam nie da, ale spokojnie, bo jeszcze jest trochę salda, jeszcze jest, widzowie, trochę salda, więc można to na luzie wszystko sprofitować. Trzy osoby Standardowy tryb, bez underdoga. Ja dzisiaj gram na standardowym trybie. Najwyżej będziemy dzisiaj stratni po dzisiejszym odcinku. Oby nie, no ale no słuchajcie, no są też takie odcinki, no w których się też takie coś zdarza. No na razie nie jest za kolorowo, ale może będzie kolorowo. Może widzowie będzie kolorowo. Tego byśmy tutaj oczywiście chcieli. Chickeny, 3 chickeny sobie tutaj wlatują. 8 skrzyneczek jeszcze tutaj mamy do otworzenia, no i liczymy na tego lorka. No cichutko tak mówię, liczę na tego lorka, że ten lorek Factory New tutaj nam się pojawi. Niestety Shadow Dangersy lecą, ale nie dla nas, bot Michael te Shadow Dangersy dropi. No dlatego teraz my liczymy tylko na lorka, tylko lorek nas tutaj może uratować, a najlepiej to, żeby jeszcze takie dwa lorki dla nas wyleciały, to wtedy to już by było pięknie. I widzowie, no widzicie sami, no że nie zawsze dropi dobrze, nie zawsze dropi dobrze, więc tak to słuchajcie wygląda. No ale jednak te trzy skrzynki jeszcze są, więc fajnie by było, jakbyśmy tutaj coś sobie zgarnęli, co? No na razie bez niczego, na razie bez szału, na razie można powiedzieć. Ale może ten szał będzie na samym końcu, no niestety Aquamarine Revenge jeszcze za 387 zł, więc Lorek tylko tutaj nas ratuje, Lorka niestety nie ma, przegrywamy również tego battla, w takim razie bierzemy tutaj sobie, sprzedajemy to, co mamy w EQ, no i próbujemy zrobić profit, widzowie, krótko mówiąc, próbujemy teraz zrobić profit, więc wchodzimy sobie tak, 5 razy AWP case, 5 razy weapon, 4 razy weapon case, 3 osoby klasycznie, no widzowie, no musi, kurde, musi teraz nam coś fajnego wylecieć, no bo jak nie wyleci, no to krótko mówiąc, będziemy dzisiaj w plecy, w tyłek, że tak powiem, będziemy po dzisiejszym odcinku, a tego byśmy nie chcieli, tego byśmy nie chcieli, standardowy trybek sobie wlatuje, Hyperbeastik dla każdego na sam początek, na rozpieczętowanie tego battla na sam początek 3 takie Hyperbestie, okej, teraz kolejne Hyperbestie lecą dla nas, więc jak najbardziej my sobie tutaj to przejmujemy, idziemy web w web, słuchajcie, z botem Rosso, trzeci Hyperbest, widzowie, więc naprawdę fajnie. Szkoda, że te skrzynki weapon są, a nie tylko Hyperbestie, bo będzie ciężko, ale teraz słuchajcie, zobaczcie, Bodalex wkroczył do akcji. Bodalex wkroczył do akcji, Bodalex, słuchajcie, wkroczył do akcji i dwoma, kurczę, AWP-kami nas tutaj przezwyciężył, dlatego fioletowy skinek teraz. Fioletowy skinek, ale niestety dla bota Alexa, widzowie. No i będzie to bardzo ciężko wygrać, będzie to bardzo ciężko wygrać, niestety nam się nie udaje po raz kolejny chyba tego batelka nie wygrać, więc dzisiejszy odcinek, no niestety, ale chyba będzie taki, że nie wygramy sobie nawet jednego batla. Zobaczcie, Bodrosso, <laughs> Glock za 2019 zł. Niesamowite. Niesamowite rzeczy się dzieją, niestety te niesamowite rzeczy się dzieją, ale nie dla nas. W takim razie ja nie chcę już batlować, bo nie chcę tego przegrać wszystkiego, wolę sobie otworzyć tą skrzynkę GameStone, no i coś po prostu z tego odcinka fajnego zgarnąć. No Blue Steel Nawaja, no nie jest to jakiś fajny, kurde, skinek, który nam dropi, ale jest to jakaś kostka, więc na pewno nam się przyda. Stój! No i widzowie, czegoś takiego oczekiwaliśmy, widzowie, czegoś takiego oczekiwaliśmy, 4309 zł, no i taki dropik poprawia nam humor zdecydowanie na sam koniec, no i bierzemy to. No jeżeli wam się spodobał odcinek, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, a ja się z wami żegnam. Siemanderko, do następnego, yo!